Siemanko, siemanko. <laughs> Jeszcze raz Meksykanko. Ja to mam, ja to mam, ja to mam farta. Autentycznie. Mam farta, jak widzicie. Zajebistego. Super farta. Oczywiście wszystko, co nagrywam, jest fikcją obecnie. Jest fikcją. Jak widzicie, to jest fikcja. Wszystko. <laughs> Ja to mam farta do tej fikcji swojej. <clears throat> No, <clears throat> trochę coś, trochę coś nie wyszło. Ale z moim szczęściem to tak zawsze jest. Ale wszystko dobrze się skończyło. Wszystko jest okejka. Wszystko jest dobrze. Wszystko gra. Gra muzyka. Gra muzyka, tańczy. Jak widzicie, wszystko to jest fikcją. Powtarzam jeszcze raz. Także, <laughs> także pozdrawiam was wszystkich, nie? <laughs> Oczywiście to był <laughs> nożyk do krojenia. <laughs> No niestety, kurde, no, no zdarza się, one są za ostre. Słuchajcie, za ostre. I jak ktoś nie uważa, to się można bardzo łatwo skaleczyć. A to był przypadek, bo mi spadł na rękę. No ale to nic. Wszystko, co nagrywam, jest fikcją. Co do... Nie ma gości w ogóle żadnych tutaj, o, z tyłu powiem. O, tak bym powiedział. Tak to by się zleciały. Bo na krew nie lecą, no trudno. No, także wszystko, co nagrywam, jest fikcją. Jak widzicie, to jest, to jest fikcja. Ja to lubię popuszczać sobie krwi chyba, nie? <laughs> No cholera jasna, no. Zobaczcie, jak to wygląda. Cholernie wesoło. Ale muszę umyć wszystko. Także taki wypadek, słuchajcie. No i cóż, no jeszcze raz powtarzam. Robimy jutro live'a. Mam nadzieję, że się nie pokaleczę. Kurde. To naprawdę kiepsko wygląda. Nie wiem, czy widzicie. No, ale to nic. Przeżyliśmy S O R. Kurde! Mario spotkałem dzisiaj. Słuchajcie, spotkałem dzisiaj Mario. Wyobrażacie sobie? No, powiem tak. Kłamać nie będę. Kłamać nie będę, bo nie ma to sensu te kłamanie. Zaraz ubrudzę spodnie. E, wszystko, co nagrywam, jest fikcją. Ubrudzę sobie spodnie. E, i, I słuchajcie, no powiem wam szczerze, szczerze, chociaż ja trochę, ja żałuję go. No bo znowu poszedł aż tam daleko, daleko, daleko w swoją, to się mówi, strony. Spotkałem dzisiaj go pod Carrefourem. Yy, I poszedł w te swoje strony i Nie wiem, ale żyję, żyję. Najważniejsze, słuchajcie, że żyję. Najważniejsze, że żyję. Najważniejsze, że słuchajcie, że żyję. I, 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 i ma się dobrze, ma się dobrze. To w ogóle się nagrywa? Nagrywa się. Ma się dobrze. <laughs> Znaczy dobrze to tak, wiecie. <laughs> To tak jak ja się mam dobrze z tą ręką teraz. Ale wszystko, co nagrywam, jest fikcją. To jest farba. Zwykła. No. I słuchajcie, i, i nie wiem, no trochę go żałuję, no. Znowu, znowu poszedł to samo. <laughs> Zobaczcie, jak ja wyglądam od łańcuszka. Może ktoś to rozczyta? Co tu jest napisane? To łańcuszek mi napisał. No. Także nie wygląda to ciekawie, ale, ale nie boli w ogóle. Boli, boli to na Boboli, ja jestem na Boboli, ale mnie nie boli. Bo jestem z Boboli. No, także słuchajcie, zaraz umyję rękę. No właśnie, przed chwilą to się zdarzyło niechcący. Że chciałem nagrać. Skoro mam nagrywać swoje życie dla was, to muszę to pokazać, takie rzeczy. Ale druga jest cała. Aha, <laughs> cała. Ta, ta się nie udała. <laughs> No niestety, no cóż ja mogę zrobić, no. Także mówię, no spotkałem jeszcze raz, wracając do tematu, spotkałem Mario, no poszedł po bandzie. Dostał chyba siedemset, siedemset złotych dostał tego, słuchajcie, dostał, kur... O, będę teraz się wycierał krwią po głowie, no pięknie. Ja to mam pomysły. Oczywiście wszystko, co nagrywam, jest fikcją. No, dostał siedemset złotych chyba mandatu, tam gdzieś przy dworcu, gdzieś krążył P K P, gdzieś w tych okolicach i <laughs> no oczywiście, no, Straż Miejska robi swoje. <laughs> Może pionę dla was przybije, w życiu nie zrobię tego. W życiu nie zrobię tego. No i cóż, no, przyjechał w końcu, przyjechał w końcu, słuchajcie, przyjechał w końcu na, na Meksyk. Naprawdę, słuchajcie, to tak wygląda, to kurde, to nie jest ściema. Nie, no, trochę będzie na pewno drastyczny, drastyczny materiał i osiemnaście plus, to na bank, no. No, bo ja nie mogę tak sobie pozwolić. Łańcuszek mi się pobrudził, kurde. Nie wiem, czy widzicie, kurde, czy nie widzicie. Pobrudził mi się łańcuszek.
No cóż, trzeba umyć to i już, i koniec, i kropka. Dezynfekować to ja już tak zdezynfekowany jestem, że już nie trzeba mnie. O, po prostu spadł mi nóż na rękę podczas gotowania. O, dokładnie. A że one są takie ostre, te, które dostałem od widzów, cholernie są ostre, są o, super. Można cuda robić z nimi. No to, no to jak spadł, to się wbił. <laughs> No to, no co ja mam powiedzieć? Mam powiedzieć, że się ciąłem? Nie! Spadł mi nóż na rękę. Jakim cudem to było, to ja nie wiem, bo się widocznie schylałem, on spadł, bo strasznie wiało, cholernie wiało. W przygotowaniu to będzie widać na materiale, że wiało cholernie, do tej pory wieje. I widocznie musiało mi zwiać nóż, kurde. Ja akurat na rękę, no ja to zawsze. Słuchajcie, ja zawsze mam szczęście. Zawsze. Ale wychodzę zawsze <laughs> na czterech łapach. Nic się nie stało. No już wszystko zasycha powoli, umyję i będzie dobrze. Także jeszcze raz Was pozdrawiam. Jutro, jeżeli będziemy mieli temat, to zrobimy poranny, a potem zrobimy mm, live'a. Zrobimy live'a. Będziecie w mojej nowej, ładnej, pięknej, jakże pięknej fryzurze Mexicano. Jest jeden, który zgubił pierścień. Trzymajcie się. Już drugi raz. No i znowu nie mogę, kurde, zamknąć. Ja.